Smutny miś. Pewna dziewczynka z blokowiska dostała pluszowego miśka. Tak go kochała, tak tuliła, że jedno oczko mu zgubiła. Wtedy na strych dała pluszaka. Tam zostawiła nieboraka, a misio bardzo się rozpłakał. Gdzie jest dziewczynka moja miła, czemuś mnie tutaj zostawiła? Jak mogłaś o mnie tak zapomnieć? Tu wielki pająk chodzi po mnie. Moje futerko kurz pokrywa. Wróć ma dziewczynko, miś cię wzywa. Wtem drzwi od strychu zaskrzypiały. Weszła kobieta z synkiem małym. Mamo, ja chcę mieć tego misia. Zabierzmy go do domu dzisiaj. Kobieta wzięła misia w dłonie, a on się wnet przytulił do niej. Starannie z kurzu go obmyła i drugie oczko mu przyszyła. Teraz po nocach miś nasz nie szlocha, bo ma chłopczyka, który go kocha. Jak twojemu misiowi odpadnie oczko, tu go nie wyrzucaj, tylko przyklej je z powrotem, żeby był prawie jak nowy. A teraz zaśnij słodko i pomyśl przed snem, jak traktować swego misia, żeby nigdy mu nie było przykro. Dobranoc.